Autentyczność wynika z radości robienia rzeczy, które kocha się robić. Jeżeli jesteś autentyczny, tym samym sposobem jesteś wiarygodny, a wiarygodność jest najważniejszą rzeczą. Bez wiarygodności nie ma autentyczności. Autentyczność wynika z radości robienia rzeczy, które kocha się robić. Uczę, jak w świadomy sposób korzystać z narzędzi prezentacyjnych tak, aby Twoje wystąpienie publiczne było bardziej efektywne i abyś mógł czerpać radość z tego, że dzielisz się z innymi swoimi doświadczeniami i wiedzą. Transformuję tremę w pewność siebie. Z czego wynika trema? Co to jest trema? Dlaczego tak się stresujemy przed wystąpieniami publicznymi? Bo to wynika z tego, że nie jesteśmy wiarygodni. Wynika to z tego, że nie czujemy się sobą, że nie czujemy się autentyczni, nie czujemy się zespoleni ze sobą. Dlatego wtedy zaczynamy się denerwować. Uczę, jak przetransformować tę tremę w narzędzie, które będzie Tobie służyło podczas wystąpień publicznych. Jeżeli w 100% wyrażasz zgodę na to, aby podzielić się swoim potencjałem z innymi, to to uskrzydla Ciebie i daje Tobie pewność siebie. Tym samym ta energia przechodzi na Twoją publiczność. To jest takie proste, to jest tylko przestawienie się w głowie i nastawienie na dzielenie. Dla mnie najważniejsza jest wiarygodność. Kiedy tracę wiarygodność? Kiedy nie jestem autentyczna. A z czego wynika autentyczność? Autentyczność wynika z radości robienia rzeczy, które kocha się robić. Uczę energetycznego bycia na scenie, uczę czerpania radości z tego, że występuje się na scenie i uczę przede wszystkim akceptacji siebie na scenie. Jeżeli nie akceptujesz siebie, to jak inni mają Ciebie zaakceptować? Jak możesz czerpać radość z wystąpień publicznych, jak możesz innym pokazywać siebie prawdziwego, jeżeli sam nie czujesz tego? Tego właśnie uczę na moich warsztatach. Bardzo trudno jest być wiarygodnym. Bardzo trudno jest uchwycić ten moment, w którym czujesz, że jesteś zespolony ze sobą, że ty to ty, a nie ktoś inny. To jest najważniejsza rzecz. To jest wartość najcenniejsza we współczesnym świecie i najdroższa. Nie ma nic ważniejszego niż wiarygodność. Good. Dobra, koniec.